Witam Was w kolejnym odcinku. Nie było mi jakiś czas, ale wróciłem, wróciłem silniejszy. Choć pomimo tego, że dzisiaj akurat czułem się źle, miałem niestrawność, czy czymś zatrułem, to i tak jestem dosyć pełen energii i pozytywnego nastawienia, żeby nagrać ten film. Po jakichś dwunastu dniach chyba ostatnio nagrywałem dwanaście dni temu, to znaczy dwanaście dni temu gdzieś wstawiałem, a nagrywałem trochę wcześniej, bo to zawsze nie jest na ostatni moment, tylko gdzieś tam przynajmniej dzień, dzień wcześniej. Chociaż zdarzało się na ostatni moment, ale to rzadko, rzadko to jest ciężko, żeby po pracy wrócić, nagrać, zmontować i tego samego dnia wstawić, to jest ciężko. Wróciłem i co nowego się wydarzy? Na pewno będzie więcej filmów, bo aktualnie pomimo tych właśnie problemów ze zdrowiem, nie tych dzisiejszych, ale ogólnie gdzieś tam w tym roku te problemy były. Też nagrywałem wcześniej odcinki chorobowe. To też biorę udział w komisji wyborczej i też trochę uczestniczyłem w tym, no nawet więcej niż trochę, ale trochę musiałem sobie przypomnieć, poczytać i, i tak dalej, i tak dalej. I to już jest piąty raz. I powiem Wam właśnie, że trochę to czasu zabrało, pomimo jeszcze tej pracy, gdzieś tam szkolenia siebie, kursów i tak dalej, i tak dalej. To wiadomo, wszystko jest czasochłonne. Zainwestowałem w sprzęt, proszę bardzo, D J I Neo. Fajny sprzęcik dla osób vlogujących. To jest typowy dron dla vlogerów. Może podążać za Wami w sytuacjach, w której właśnie nie macie kamerzysty, bo nie oszukujmy się, ale trzymanie tej kamerki tej lub innej nie jest w dłuższym okresie czasu wygodne. Też nie zrobicie jakichś fajnych na pewno ujęć z, da-, z dalszej odległości. Ten dron może Was śledzić, może użyć raz, dwa, trzy, cztery, sześć, sześć trybów jest jakby, tak? Może użyć taki tryb, możecie użyć taki tryb, który po prostu odleci, przyleci, nagra Was jakoś fajnie, okrąży Was. To będę Wam pokazywał na pewno na nagraniach, na ujęciach. Tutaj macie po prostu teraz urywek, który ja sobie nagrywałem w wolnym czasie. Akurat był mały wiatr, bo ten dron maksymalnie do ośmiu metrów na sekundę lata. Jak jest wiatr, to znaczy lata, lata przy wietrze do ośmiu metrów na sekundę. A sam jest dosyć, dosyć powolny. Jak jest wiatr większy niż osiem metrów na sekundę, to jest ciężko. Uwierzcie mi, że jest ciężko. Próbowałem. Ogólnie sterując telefonem, bo nie mam joysticka jeszcze, to sterując telefonem jest ciężko z zasięgiem, ten zasięg traci. Poleciałem dosyć wysoko. W metrach ciężko mi określić ile.
Ale no, no troszkę, troszkę pokonałem tej odległości i uchwyciłem ładne widoki. Mm. Sądzę, że z pilotem będzie lepiej, tak było napisane, tak ludzie mówili, więc spoko. A mi jest potrzebny, żeby on właśnie latał gdzieś tak, dajmy na to trzy, cztery, pięć metrów ode mnie i nagrywał jakieś fajne ujęcia, czy też czasami te z góry, ładne widoki oczywiście, ale to ja nie jestem wymagający, jeśli chodzi właśnie o nagranie z drona, nie ma co inwestować w duży sprzęt, osiem stówek dajecie za to i robi dobrą robotę, szczerze, naprawdę. Akumulator osiemnaście minut wytrzymuje, jeśli zdejmiecie te osłonki, to, to jest osiemnaście minut na najniższej rozdzielczości, bez osłonek, bez jakby, jak to powiedzieć, wykorzystywania tej największej mocy, tak? Jak wykorzystacie ten najniższy próg możliwości jego, to on długo lata, tak? Ja lecę na tym najwyższym, wszystko full wypas, to tak z dziesięć minut około na pewno polata. Powiem Wam, spoko sprawa, startuję z ręki i te, te minuty potrafią, potraficie te minuty wykorzystać po prostu na, na naprawdę coś, coś dobrego. Przez dziesięć minut możecie nagrać tyle rzeczy. Ale dobra, teraz mniejsza o tym. Ja chcę Wam po prostu powiedzieć, że taki sprzęt jest i taki sprzęt będzie używany do filmów. Solidnie się za to wziąłem. Tu też nie chodzi właśnie o to, żeby tylko zainwestować, wydać pieniądz, ale też ja będę starał się więcej, więcej gdzieś tam um, przykładać do tego. Trochę ćwiczyłem. <laughs> Ja no więcej, więcej oglądam, jak to wygląda um, też w internecie. Na pewno, bo się tym interesuję. Interesuję się tym, co ludzie inni nagrywają. Nie po to, żeby content ściągnąć od nich, tylko na przykład jakiego sprzętu używają, jak wygląda ich nagrywka, gdzie mniej więcej kamerę ułożyć. Takie podstawowe rzeczy, instrukcje. Tak samo jak z tym dronem, to musiałem zdać, czy wróć, nie musiałem zdać certyfikatów, tylko chciałem zdać certyfikaty, bo ten dron w kategorii C zero nie ma żadnych potrzeb zdania certyfikatów, bo to są lekkie drony. On ma dwieście czterdzieści dziewięć gram, więc no takie drony nie muszą. E, dobra, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Tylko coś sprawdzę. Czekajcie. A nie, przepraszam Was, on ma sto trzydzieści dziewięć gram, się to chciałem sprawdzić, a do dwustu pięćdziesięciu gram jest ta kategoria. Mi się pomyliło z innym dronem, bo oglądałem innego, chciałem kupić innego właśnie, który ma dwieście czterdzieści dziewięć, a do dwustu pięćdziesięciu jest kategoria. Tak specjalnie zrobili ten jeden gram, żeby jeszcze bez mm, potrzeby zdawania tych kursów. dwieście Tak, to się też nie widzi. osiemset dwadzieścia dziewięć ten zestaw jest na Media Expercie, to zależy. Na R T V też zależy jaki, bo też zależy też jaki pad ogólnie, bo jest, jest ten joystick, znaczy się pad. Jest joystick bez ekranu, z ekranem. Ja chcę zainwestować ten z ekranem, ale zobaczymy, jak to będzie. Dobra, na razie powiem wam tak, że kupiłem jeszcze huba do ładowania. Mam jeden akumulator, już kupiłem huba, bo jest wygodniej na pewno. Akumulator już te zaraz będą. To po prostu będę chciał mieć trzy, żeby nawet może nawet więcej niż trzy, żeby mieć jak najwięcej minut do nagrywania, możliwości nagrywania, tak? Spoko sprawa, co zobaczycie na niedługo serii filmów. Przypinamy to do plecaka, wkładamy kamerę, zabezpieczamy. Tutaj wam pokażę, jak to jest. Tu jest zabezpieczenie. Pyk. Wkładamy, tak, zabezpieczamy. I kamera, mamy tu plecak, tak? Kamera sobie nagrywa, my nie musimy męczyć tej ręki, no bo dla kogoś, kto nie kamerował, czy kto, dla kogoś, kto nie robi takich filmów, to może wydawać się proste, ale ręka się męczy, nieważne ile ta kamera waży, trzymamy rękę przed sobą przeważnie i to jest męczące. Nie każdy ma tak silne mięśnie, gdzieś tutaj barki i tak dalej, żeby, żeby taki ciężar w tym miejscu utrzymać długo. Ja <laughs> odpadam. Nie jestem aż taki silny, żeby pół dnia na przykład trzymać nagrywek. A to te nagrywki, które wy widzicie nieraz, które trwają piętnaście minut, to czasami jest pół dnia nagrywania. I ja sporo wycinam, sporo usuwam, bo na przykład gdzieś tam muzyka w tle była, też może prawa autorskie zahaczać, czy po prostu gdzieś tam słońce w obiekty zaświeciło, gdzieś tam coś się źle nagrało, tu dźwięku nie było, wiecie, różnie to jest. A, i zamówiłem taki pokrowiec, pokrowiec, jak tam nazwać, to się nazywało jako chiński, chiński, a, mm, carrying bag. Okej. Okej, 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 dobra. Taki bag ochronny, plecak, plecaczek, znaczy bag jako bag opakowanie po prostu. Ochronny raczej. To powiem wam szczerze, że spoko sprawa. Patrzcie, tu jest przestrzeń, potem tu są przedziały i tu też jest przestrzeń jeszcze. I tutaj mamy na przykład, sądzę, że... A, mam statyw tutaj. Ten trójnóg, tripod tu wejdzie, a tutaj wejdą na przykład wtedy... Tu, tu może wejść wszystko, może być jakaś, jakiś kabel, mikrofon, czy też właśnie osłonki na obiektyw. Kurczę, no wszystko może wejść. Trzeba mieć jakiś pomysł na to.